Dzień za dniem, noc za nocą. Nasze życie upływa pod bezkresnym niebem. Marzymy o rzeczach wielkich, ale życzymy sobie rzeczy prostych. Myślami wybiegamy do przodu, ale jesteśmy świadomi, że życie toczy się tu i teraz. Spoglądamy w niebo z dobrego miejsca na ziemi.
Dzień dobry. Znajdujemy się w Muzeum Ziemi Kujawskiej-Dobrzyńskiej w Włocławku. Nazywam się Marian Cieślak. Zaprezentuję Państwu ekspozycję czasową o tytule W otoczeniu kupca. Miary i wagi na ziemiach polskich. Ta ekspozycja składa się jakby z dwóch bloków tematycznych. Pierwszy jest poświęcony pracy kupca detalicznego. W tym też celu zaaranżowaliśmy wnętrze sklepu kolonialnego. Sklepy kolonialne były to bardzo taka popularna forma sklepów w XIX wieku, w pierwszej połowie XX wieku. Znajdowały się również takie sklepy i we Włocławku. Zaaranżowany sklep kolonialny chcieliśmy pokazać, jak wyglądała właśnie praca kupca. Sklepy kolonialne w związku z intensywną eksploatacją kolonii przez państwa europejskie, towary z kolonii docierały między innymi też tutaj na ziemię polskie, do Włocławka. Powstawały bądź sklepy kolonialne, bądź po prostu też działy kolonialne w takich sklepach na terenie miasta. Te sklepy kolonialne przyciągały zapachem, przyciągały aromatem, wyglądem i przede wszystkim egzotyką towarów. Można było tam nabyć przyprawy, chałwę, różne towary egzotyczne, sukna, wina i inne różne ciekawe towary, które były takim oknem na świat w tamtym okresie. Pokazywały, jakie towary, jakie rzeczy można było między innymi tutaj importować z tych odległych, jakże wtedy egzotycznych dla ludzi kolonii. Pokażę Państwu, zaprezentuję Państwu Reklamę jednego z takiego sklepów kolonialnych we Włocławku. Proszę zobaczyć, graficznie pięknie również zrobiona, no i towary kolonialne, delikatesy, konserwy, ryby wędzone, zwierzynę i drób, owoce krajowe i zagraniczne, nowalie sezonowe oraz różnego rodzaju trunki. Takie sklepy między innymi mieściły się w Włocławku w XIX wieku, na przełomie XIX-XX wieku oraz po odzyskaniu przez Polskę niepodległości. W tych sklepach również znajdowały się towary miejscowe i dlatego też prezentujemy towary wytworzone w jednej z najstarszych fabryk włocławskich, a mianowicie fabryce cykorii Ferdynanda Boma. Jest to fabryka założona w 1816 roku przez braci Ludwika i Ferdynanda Bomów pochodzących z Bydgoszczy. Z czasem przeszła na własność tylko Ferdynanda Boma. Produkowała kawę zbożową z domieszką właśnie cykorii. Dzięki tej fabryce również plantacje tej rośliny na Kujawach i na ziemi dobrzyńskiej bardzo mocno się rozpowszechniły. Fabryka, która istnieje do dnia dzisiejszego, była jedną z największych w Królestwie Polskim. Świetność jej działalność, największa jej działalność przypada właśnie na koniec XIX wieku, początek XX wieku, gdy eksport tych towarów do Rosji był olbrzymi. Prezentujemy również pamiątki związane ze Stowarzyszeniem Kupców Polskich, Oddział Kujawski we Włocławku, organizacji, która w Włocławku zawiązała się w 1919 roku, a funkcjonowała już na terenie Królestwa Polskiego od 1906 roku. Jej działalność przerwał wybuch II wojny światowej oraz inne pamiątki kupieckie związane m.in. z działalnością szkół handlowych we Włocławku. Ciekawym też przykładem są m.in. niewielki zbiór, ale interesujący z uwagi na treści, które pokazuje. Jest to zbiór wyrobów ceramicznych, które służyły reklamowaniu różnych towarów bądź firm. Prezentujemy właśnie tutaj m.in. pojemniki na przyprawy, popielnice, płatniki, formy do galaretek, różne takie obiekty, które zawierały właśnie treści reklamowe, co też w jakiś sposób jest z handlem związane. Druga część ekspozycji poświęcona jest obiektom metrologicznym. Praca kupca, sprzedawcy blisko związana jest między innymi z odważaniem towarów, dlatego te dwie części, dwie tematyki w tej wystawie połączyliśmy. Prezentujemy wagi, te najprostsze, używane już od pierwszego wieku przed naszą erą. Mam na myśli między innymi tutaj bezmiany, popularnie zwane bezmianami, a wagi nierównoramienne, proste, gdzie ich zasada działania była bardzo, bardzo prosta. Polegała po prostu zwyczajnie na przeciwwadze.
Zawieszało się towar, była skala na ramieniu wagi i przeciwwaga, która później musiały te towary się zrównoważyć. Jest to waga, którą wymyślono w pierwszym wieku przed naszą erą, często nazywaną także wagą rzymską. Używana jeszcze w XX wieku na ziemiach polskich, a myślę, że również używana jeszcze w różnych częściach kraju do dnia dzisiejszego. Przyjmuje się jednak, że pierwszymi wagami, które wymyślił człowiek w najstarszych krajach świata, w Mezopotamii, Egipcie, były jednak to wagi równoramienne proste, wagi strzałkowe, które po prostu czy to przy pomocy odważników, czy też towar ważono, po prostu równoważono ze sobą towar. Takie wagi prezentujemy na naszej ekspozycji. Prezentujemy również wagi uchylne, które głównie są związane z działalnością poczt. Piękny zbiór prezentujemy wag związanych, wag tak zwanych pocztowych, wag uchylnych, które służyły między innymi do ważenia listów, paczek i różnych przedmiotów wysyłanych. Tak jak wspomniałem, ciekawym obiektem są również wagi równoramienne złożone kilku typów. Tu prezentujemy wagę równoramienną złożoną typu Berangier, waga, która były legalizowane, były używane w handlu. W tym przypadku jest to waga polskiej produkcji, pochodząca z zakładów Sperlinga z Warszawy. Druga duża fabryka wag była w Lublinie, która produkowała również takie wagi, której budowa polega na tym, iż jest jedno główne ramię, duże ramię i są ramiona pomocnicze. Waga dlatego równoramienna złożona. Prezentujemy również duży zbiór wag sprężynowych w różnych odmianach, wagi dynamometryczne, które były bardzo popularne właśnie w XIX, początkach XX wieku, między innymi też na targach, na jarmarkach, podobnie jak wagi jak bezmiany, czyli jak te wagi nierównoramienne proste. Wagi, które też były używane w jednostkach kawalerii, między innymi służyły do odmiany, do odmierzania owsa dla koni. Waga dwuzakresowa, ma dwa uchwyty, można było z jednej strony skala i do cięższych towarów z drugiej strony w ogóle większy hak, który można było zawiesić i zmierzyć, określić masę jakichś większych towarów. Inne wagi prezentujemy również sprężynowe, tak zwane wagi dynamometryczne. Tu mamy prosty przykład współczesnej wagi, ale dysponujemy takimi na wystawie wagami pochodzącymi już z XIX wieku.
Z ważeniem związany jest też, proszę Państwa, rozwój miar, wag. Możemy sobie powiedzieć, że pierwsze miary były związane z działalnością człowieka. Pierwotne miary były to łokieć, stopa, krok, którym sążeń, czyli długość dwóch ramion, pięć, czyli rozłożona dłoń oraz po prostu zwyczajnie dłoń. Tych miar było bardzo dużo. Co region posiadał własną miarę, łokieć nie wszędzie znaczył to samo. Taka jakby unifikacja miar nastąpiła już Władysław Jagiełło próbował jakby ujednolicić miary, które miary ujednolicone jakby sprzyjały rozwojowi handlu, uproszczały ten handel. W każdym mieście znajdowała się waga miejska, znajdował się jakiś wzorzec łokcia, często wbudowany właśnie w mur ratusza. Taka duża unifikacja miar nastąpiła w Polsce na Sejmie Piotrkowskim w 1565 roku, gdzie przyjęto jeden wzorzec łokcia krakowskiego, który wtedy mierzył 58 cm i 6 mm przyjęto. Kolejna duża unifikacja miar nastąpiła dopiero na Sejmie Koronacyjnym Stanisława Augusta w 1765 roku. Następne miary związane już z okresem zaborów. Tu postępuje, proszę Państwa, jakby unifikacja i włączenie do miar państw zaborczych. Z tym, że warto powiedzieć, że we Francji już pod koniec XVIII wieku wprowadzono system metryczny. Koniec XVIII wieku we Francji wprowadzono system metryczny oparty o długość, o metr, o jednostkę metra. I ten system metryczny zaczęto wprowadzać w innych krajach. Najszybciej, jeśli chodzi o ziemię polskie, wprowadzono to w zaborze pruskim, później austriackim, a w Królestwie Polskim dopiero przyjęto system metryczny. Najpóźniej został system metryczny wprowadzony po odzyskaniu przez Polskę niepodległości dekretem z 1919 roku. Chociaż oczywiście już prędzej były takie próby czynione. Między innymi ciekawym przykładem są miary nowopolskie, gdzie po utworzeniu Królestwa Polskiego Stanisław Staszic próbował zreformować miary i wprowadzono tak zwane miary nowopolskie z dniem 1 stycznia 1819 roku, gdzie w zasadzie one były oparte o system metryczny, z tym, że z zachowaniem nazewnictwa jeszcze z okresu tych miar staropolskich. To jest bardzo krótkie, pobieżne przedstawienie tej problematyki, która jest dość obszerna.
Miary, nazewnictwo jest to tematem bardzo ciekawym, także zachęcam do zgłębiania, zachęcam do odwiedzin naszego muzeum, do zapoznania się między innymi z historią miar i wag na ziemiach polskich. Dziękuję bardzo za uwagę.